Cześć. Kolejna wizyta na strzelnicy Magnum w Poznaniu. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać coś naprawdę ciekawego moim zdaniem. Jest to broń myśliwska. Ja specjalnie ekspertem od broni myśliwskiej nie jestem, ale w tym wypadku rzecz staje się bardzo prosta. To jest kałasznikow. Tylko tak ładnie ubrany. Wiem, że w Polsce już pojawiały się produkcje zastawy strzelające pociskiem 308. No ale tutaj Saiga, bo to jest model SAIGA V.100, poszła bogato. To, moi drodzy, strzela taką oto kluseczką. Święty Springfield 30-06. Jak to strzela, to zaraz zobaczymy. Sprawdzimy tutaj już z podpórki, nie będziemy kombinować. Broń myśliwska, sztucer półautomatyczny. Mamy, tak jak to w broni myśliwskiej, tylko 3 naboje w magazynku. Manual troszeczkę prostszy od Kałasznikowa. Nie mamy osłony komory zamkowej połączonej z bezpiecznikiem i selektorem, no bo to jest tylko semi-auto. Bezpiecznik mamy w tym miejscu, przetykowy. Celownik jest jak najbardziej wojskowy, wyskalowany tym razem do 300 metrów, tak mi się wydaje. Ja mam ustawiony na bezpośredni, no bo będziemy strzelać do tarczy na odległości 50 metrów. Zobaczymy, co mi wyjdzie. A że jest to kałasz tak naprawdę aż do bólu, to tutaj jak widzicie mamy na boczną szynę montaż. A że to działa w standardzie radzieckim, nieobeznanym, jest to celownik PSO-1 do karabinu Dragunowa SWD, montowany na boczną szynę. Z tego strzelać nie będziemy, to jest tylko demonstracja, że można założyć każdy celownik optyczny w tym standardzie. Jeżeli jesteście zainteresowani jednym bądź drugim egzemplarzem, z tego co się orientuję, one również będą w tym momencie w interesującej promocji. Także kto jest zainteresowany, zapraszam do odwiedzenia strzelnicy Magnum w Poznaniu. Można się bliżej z tym zapoznać. No i co? To odłożymy i sprawdzimy, jak to chodzi na gorąco. Ok. Zobaczmy, co z tego wyjdzie.
No i dobra. I zaraz sobie przywieziemy naszą tarczę. No nie wiem jak wy, ja jestem pod wrażeniem. No jest to broń myśliwska, tak więc jakość wykonania lufy na pewno jest dużo lepsza jak kałasznikowa, których mieliśmy do czynienia, przynajmniej ja, 30 parę lat temu w wojsku. No, ja wam bym brał, jakbym potrzebował. Dziękujemy jeszcze raz gospodarzowi i do zobaczenia przy kolejnej okazji.